Hej, cześć, witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Kontynuujemy wbijanie pucharków na Colcie, na Poco, na Barleyu. Nie wiem, kto będzie pierwszy. Znaczy teraz Colt, a później jakiś rzadki zadymiarz. Ja bym chyba jednak wolał Barleya. Bo Poco to bardziej się nadaje na tryby trzy na trzy. No, kolego. Myśmy się chyba nie zrozumieli, co? Gość, o! Jak on by mnie zabił, to to by było najgorsze rozpoczęcie odcinka ever. O, weź ją traf. Nita! Ją, nie mnie! No czemu? Upośledzona jakaś. Wiecie co? Zmieńmy mu tego skilla. O Boże, to jest porażka. Nie umiem Coltem grać. Absolutnie. Tutaj taki darmowy Power Cubes. A tej postaci są one potrzebne bardzo. No, przyjacielu. I tu też trzeba celować. Ho. Ale lagi. I gdzie jest ostatni przeciwnik? Pewnie gdzieś tu będzie. O, tutaj. Nie. On był w środku. O, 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 o. Dobra. Spoko. Wbijmy te trzysta pucharów szybko. Jak najszybciej. Dobra.
Aha. Myślałem, że będzie podbiegał. Dlatego idź sobie, gościu! Dobra. Ale żeby Barley zabijał Rosę i El Primo, to raczej nie jest typowy widok. Zazwyczaj jest inaczej. No weź się daj trafić. Ja wiem, gdzie on będzie. Dokładnie tu. Jak go... Jakby go mi się zabił, to by mi było smutno. No gościu! Znaczy ja się cieszę, że wygrywam, ale czemu tak łatwo? Nie no, może tak nie będę mówił, bo jeszcze dadzą mi jakiś trudniejszy tryb i będę co chwilę przegrywał. Dobra. Czyli tobie nie zależy tutaj na tych magicznych rzeczach. Idź sobie, mój nieprzyjaciel. No mówię do niego idź sobie, a sam do niego podchodzę. Ej! Gościu! Gościu, nie! Nie umiem grać takimi postaciami. O Boże. <clears throat> To nie jest wcale takie proste. Dobra. Ja nie chcę tak do niego podchodzić. Dawać. Jest! Dobra. O nie. Tego przeciwnika najbardziej nienawidzę. Okej. Czy, czy, co? Z czego ona umarła?
Dobra. Ej, o, czemu nie mogłem się ruszyć? Okej, widzę go. Gościu, co ty próbujesz? Dobra, jeszcze jedna wygrana Barleyem. O! Odblokowałem spraye. Ej, no dobra, ja wiem, jak to działa. Do dzieła. Teraz wystarczy, że wbiję czterdzieści dwa pucharki i będę miał y, tego, Bulla. Czyli bardzo fajną postać. Czekajcie chwilę. Dobra, jestem. Wystarczy nam czterdzieści dwa pucharki i będziemy mieli Bulla. A Bullem to będzie bardzo łatwo wbić te pięćdziesiąt pucharów. Bullem będzie bardzo łatwo wbić dwudziestą rangę. Nie no, nie, nie przesadzajmy. Bo ja nawet na swoim głównym koncie nie mam. Mam na osiemnastej. Ale to prawie jak. Ej, czemu ja nie mogę się ruszyć? Czasami. Czasami idę, a... Ale dostałem. Ej, Coltem się strasznie ciężko gra. Normalnie jakbym grał na dwudziestej randze już. Nawet czterdziestej piątej. Chociaż nie ma takiej. Dobra. Nie! Dobra. Takich trzeba się szybko pozbywać. Wow. Go-, gościu, idź sobie. Oh. Jak masz tyle życia, to nie idź na środek. Nie przy mnie. Aha. No nie. Dobra, jeszcze jedna wygrana. I mogę przejść na Poco. Tylko po co? O nie, nie, nie. Kolego, idź sobie. O, ostrzegałem, nie posłuchał, więc dostał odpowiednią karę. Karę śmierci. Oddał mi tego Power Cubesa. Dobra, wiecie co wam powiem? Powiem wam, że minuta ciszy od teraz.
O nie, czekajcie chwilę. Dobra, wróciłem. O! Szybko poszło. O! Jeszcze szybciej pójdzie. O! Żegnamy panią. Ej. Ej, ej, gościu. Go, gościu. O! Dobra, mogę w końcu zaprzestać. Tak, a tu jak zdobędę trzysta pucharów zadanie. Wygraj osiem koltem. Jeszcze Barleyem bym musiał raz wygrać. Wiecie co? Potrzebuję dwadzieścia dwa pucharki. Czyli dwie wygrane. <laughs> I jedno szóste? Chyba szóste. Ja nie wiem, czy ja... Po... Oj, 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 gość, gościu. On zaraz zrozumie jego błąd życiowy. Weź do niego, do nie... No... Gościu! Zepsułeś mi takie piękne zabójstwo kol... y, Colta, El Primo. Co oni, te boty mają tak, że nie atakują mnie, dopóki nie będę miał, nie wiem, mniej niż tysiąc? Dwa tysiące? Nie rozumiem tego. Ja po prostu ich atakuję. Może dają mi fory, bo widzą, kim gram. I jak bardzo nie umiem. Wieloma postaciami nie umiem grać. Ale umiem na przykład Surge'em, Bonnie. Na przykład takie postacie, które ciężej zdobyć. Raz, dwa, trzy. No nie, ten trzeci mógł być lepszy. Dobra. Ja na jego miejscu bym od razu używał ulta. W szczególności na Poco. Mm. Ja nie wiem, co ja mam z tym. Co ty robisz? Ja mu nie pozwolę wyjść. No. Zaraz będziesz od strefy sobie umierał. Jeszcze raz go walnąć? Dobrze. Chociaż trochę mi smutno. Dobra, jeszcze raz wygrać. Dwa. O nie.
Ten odcinek będzie krótszy, bo będzie miał tylko dwadzieścia minut. Czekaj, co? O nie, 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 nie. Nie od takiego... Ile jest? No. Dobra. No, dzięki za pomoc w zniszczeniu tej skrzyni. A teraz możesz umierać. Dobra. Będzie miał dwadzieścia minut. Nie każdy odcinek musi być taki długi. A tutaj przeciwnik o imieniu El Primo został przeze mnie pokonany. No kolego, idź do strefy najlepiej. O, no, wyrównane szanse, co? Aha. Myślałem, że trochę powalczę z nim, a tutaj... Dobra. Jedna wygrana. Nie, może ten odcinek będzie trwał tak długo, aż nie wbije trzystu pucharków. A to się za parę minutek stanie. Skąd wiem? Bo będę miał bóla. Czemu ja tak mało biję? O, dobra. Jakbym tego nie trafił, to bym najprawdopodobniej umarł. Okej, jeszcze cztery osoby do pokonania. Ale że Shelly z daleka strzela do skrzynki. Ej, Shelly, wszystko z tobą w porządku. Ej, Shelly. O, Shelly. To tak słabo. Uuu. To za zabicie mojego brata kamrata. Gin z męczarnia. O nie. Dobra. Teraz muszę iść na El Primo. Miśku, pomożesz mi, dobra? Patrz, tutaj masz też przeciwnika takiego niemiłego dosyć. Idź, dobrze. Misiek mi pomaga. O nie.
Zabiłeś mi mojego pomocnika. Ile tam jest Power Cubesów? Ja tam idę. Ej, nie, bo ja chcę go zabić. Dobrze. O, mogę w końcu wysprayować. Zapomniałem o tym. Dobra, odbierzmy, odbierzmy, odbierzmy! Wow! Ból. I tutaj legenda. Ach, wiedziałem. Gdzie jesteś? Ból! Dobrze! pięć minut, cztery minuty i dziesięć sekund. Czy uda się wbić pięćdziesiąt pucharków? <coughs> Oj, przepraszam. No to po prostu lećmy na przeciwników. Ło, ale to był daleki ult. Yo, co tam? Bo u mnie fajnie. Lecimy tu. Siema. Musimy iść teraz na tą Nitę. Ja bym pozbierał te Power Cubesy. No, Nita, nieładnie tak. Dobrze. Dawajcie mi już zagraj ponownie. No ej, minutę trwała tamta runda. Let's go, bo jeszcze tylko cztery. Cztery. O, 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 o. Lecimy! Raz, dwa, trzy. Dobra. Dawać mi kolejnych przeciwników. Dobra. Raz, dwa, trzy. Czy to oznacza, że raz, dwa, tak. Chodź tu. A, nie uciekniesz przed ręką sprawiedliwości. O. Kolego. Raz, dwa i ult. Szybciej. Ile to trwało? Też minutę! Hej, lecimy! Dobra. Jazda. Minuta. Raz, dwa. Pięknie. Już nie zbieramy Power Cubesów, po prostu lecimy na typów. Na pewno... Dobra. El Primo, nawet nie muszę ulta używać. Raz, dwa, trzy. Ej, gościu, nie... Ej. Nie przedłużaj tego. Bo nie ma czasu na to.
Dobra, tam na tego lecimy. Siemasz, co tam? Dobra. Teraz lecimy na tego już bez ulti. A na to możemy z ulta wjechać. Dwoma ultami dostała. Dobra, jeszcze dwie wygrane. Dawaj. Też minutę to trwało. <laughs> Co się dzieje? Nigdy tak nie miałem, że minutę trwała jedna runda. Znaczy, no, może na tych najmniejszych pucharkach, nie? Ale to, to wiecie, że to są boty. Tutaj w sumie też są boty. Prawdziwi gracze zaczną się od dziesiątej rangi. Już nawet od siódmej. <laughs> Ile tu jest skrzynek? Ale my nie po to. Gin. Dobra. Dobra. Zbierz tego Power Cubesa i się chowaj, bo masz mało H P. O nie. Jeszcze Nita została, dobra. Lecimy najpierw ta. A teraz lecimy tam. Elo. Mordo. Wracaj. Nie uciekaj. Nie opłaca się. Czy to była moja ostatnia runda? Proszę. Nie, jeszcze dwa pucharki. Szóste miejsce muszę, czy tam piąte nawet. Dobra, jak będzie pozostało pięciu zadymiarzy, to... to już mogę na spokojnie umierać. Jak to brzmi. Terminatora pokonałem. Wow. O, kolego. O, koleżanko. Dobra. Chociaż mogę. Kto mi zabroni? Dobra. Już mogę umierać spokojnie, ale tego nie... O! Uuu, mój przeciwniku. To masz pech. Okej. Może tak być. Czasami w życiu. Już i tak to wygrałem. Poddaj się. O, masz dwa razy mniej P L ode mnie i ty coś próbujesz. S. S, S, S. Ile? Wow, wow, wow! Wygraj Poco, ulecz Poco, wygraj ból, pokonaj Nita, wygraj Barley, wygraj duo, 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 zbiory klejnotów i zadyma. Zadaj obrażeń i wygraj trzy solo. Wygraj osiem pojedynków, pokonaj dwudziestu pięciu przeciwników w pojedynkach. Łe, dobra! Ile?
Okej. Ja będę już kończył ten odcinek, jeszcze poulepszam postacie. No i jeśli wam się podobało, a mam nadzieję, że są jeszcze takie osoby na tym świecie, to zapraszam do kolejnych odcinków. Dziękuję wam za oglądanie i pa pa!